Proszę Państwa, tytułem uzupełnienia chciałem poinformować, że naczelnik Straży Marszałkowskiej w sposób uznaniowy zabronił wejścia do Sejmu, chociaż przepustki były wcześniej legalnie zgłoszone, tym oto sympatycznym dżentelmenom z organizacji Bronimy Polskiej Granicy. Jak to jest bardzo a propos tego zgromadzenia, które tutaj mamy. Kłamali, kłamią i kłamać będą. A teraz do głosu zapraszam posła Sławomira Zawiślaka. Bardzo proszę.
Szczęść Boże. Przezacne Polki, przezacni Polacy, polscy patrioci. Dziękujemy za przybycie na to zgromadzenie, które odbywa się przy pomniku, który przypomina naszych przodków, bohaterów polskiego państwa podziemnego, którzy w bardzo trudnym czasie zjednoczeni zdecydowali się na bezkompromisową walkę o wolność ojczyzny. Szanowni Państwo, zwykle bywa tak, że najważniejsze chwile dziejowe w życiu naszego kraju, albo jedne z wielu, odbywały się przy pomnikach, w miejscach pamięci narodowej. I dzisiaj mam takie nieodparte wrażenie, że nasze spotkanie przy tym pomniku to jest z jednej strony na pewno ukłon dla tych bohaterów, którzy walczyli za Polskę, ale także i pochylenie głowy z modlitwą dla tych wszystkich, którzy zostali w ludobójczy sposób wymordowani w czasie II wojny światowej jako Polacy i też obywatele II Rzeczpospolitej. Ale z drugiej strony jestem pewien, że zgromadziliśmy się dzisiaj także pod tym pomnikiem, żeby zastanowić się, w jakim miejscu jesteśmy teraz w naszej Rzeczypospolitej. Żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy aby nie jest prawdą, że to, co w swoich wystąpieniach, na tej ścieżce swojej politycznej porusza Grzegorz Braun, prezes Konfederacji Korony Polskiej, parlamentarzyści, członkowie Korony, liczni sympatycy, którzy tak wspaniale zaangażowali się w ostatnią kampanię prezydencką, wspierając naszego prezesa, nieobecnego niestety w mediach, z tak wielkim wynikiem, dobrym wynikiem. Czy my dzisiaj sobie nie powinniśmy odpowiedzieć na to pytanie, że rzeczywiście teraz jest czas w Polsce na wielką refleksję i na odpowiedź na wiele pytań, których przez wiele lat nikt nawet nie chciał stawiać, nad którymi przechodzono Tak o sobie, bez żadnej odpowiedzi, traktując to, co było umieszczone w gazetach, w mediach, że to jest prawda. Mieliśmy tutaj w tych ostatnim okresie czasu kilku lat wiele bardzo bolesnych jako naród polski doświadczeń związanych z COVID-em, związanych z innymi operacjami, które były robione tutaj w Rzeczpospolitej Polskiej, których koszty tej operacji tak pod kątem państwowym, moralnym, finansowym ponosi naród polski. Rzeczywiście powinniśmy sobie odpowiedzieć, czy to jest przypadek. Tym bardziej, że te głosy, które słyszymy z Unii Europejskiej pod kątem budowy nowej przyszłości budżetu unijnego, który ta przyszłość zagraża między innymi polskiemu rolnictwu, ale w ogóle finansowaniu w sposób bardzo zresztą skromny z naszej składki płaconej do Unii Europejskiej, z naszych pieniędzy, które zresztą też w dużej części są pożyczką, którą zaciągnęliśmy my jako państwo polskie, a będą spłacały nasze dzieci. Czy my jesteśmy w dobrym miejscu, stanie naszej państwowości i czy rzeczywiście nasze dzieci, nasze wnuki mają szansę żyć jako suweren, jako podmiot, właściciel państwa w naszej państwowości, w naszej Rzeczpospolitej, z tym hasłem, które w testamencie żołnierzy polskich wyklętej Polskiego Państwa Podziemnego zostawili nam przodkowie, że Polska ma być sprawiedliwa, ma się kierować prawem, ma dbać o dobro narodu, o jego rozwój intelektualny, rozwój gospodarczy. Szanowni Państwo, my jesteśmy tymi osobami, które powinny pamiętać, Państwo są polskimi patriotami, o tym, że ten nakaz naszych przodków nas bardzo mocno wiąże i obowiązuje. Do tego stopnia, że powinniśmy, kierując się naszymi ideami, tak skutecznie realizować to przesłanie, żeby spełnić tę przysięgę. Ten nakaz, kierunek, który nam przodkowie dali. Ja mogę powiedzieć, że w kontekście swojej działalności odczuwam taką sytuację, że nasi przodkowie są z nami. Jako jeden z tych, którzy byli autorami niejako projektu budowy pomnika chwały kawalerii artylerii konnej w Wolicy Śniatyckiej na czele ze Stowarzyszeniem Bitwa pod Komarowem. Wyobraźcie sobie Państwo, że w momencie odsłonięcia pomnika z tej zwycięskiej bitwy polskiej pierwszej dywizji jazdy z Budionnym, odprysku Bitwy Warszawskiej, w bezwieczny dzień, w momencie, gdy oficer wyszedł i przy pomniku zaczął czytać apel poległych przed frontem kompanii honorowej, momentalnie pojawił się wir wysoki na metr, szeroki na metr, który przeszedł, przedefilował w momencie czytania apelu wzywającego bohaterów, tych, którzy walczyli o Polskę, przed tymi żołnierzami, nie robiąc im krzywdy.
Następnie pod kątem prostym skręcił, przeszedł przed orkiestrą Wojska Polskiego i dochodząc do sztandarów wojskowych, mimo że kręcił się inaczej, nie miał szansy, wydawałoby się, rozwinąć sztandarów polskich wojskowych, które tam były obecne, rozwinął wszystkie sztandary wojskowe i zniknął. To jest, Szanowni Państwo, znak, że przodkowie, którzy ukochali naszą ojczyznę, którzy walczyli za jej suwerenność, niepodległość, za to, żeby ich rodziny, cały naród jako suweren dobrze funkcjonował w swojej państwowości, oni są z nami. Oni są z nami i dlatego jako poseł na Sejm RP, członek parlamentarnego zespołu Konfederacji Korony Polskiej, jestem pewien, że Polacy w tych tak mocno refleksyjnym i niebezpiecznym momencie zaczną się bardzo mocno zastanawiać nad tą pozycją, jaką my mamy tutaj u siebie. Jesteśmy narodem pracowitym, jesteśmy narodem zdolnym, jesteśmy narodem, który posiada wspaniałe zasoby w ziemi, nie tylko w ziemi, także, jak mówiłem wcześniej, intelektualne. Powinniśmy z tego wszystkiego, co nam Pan Bóg dał, korzystać dla dobra narodu polskiego, ale też dla dobra świata, bo prawo naturalne to wszystko, co Pan Bóg wskazał ludziom, co mają czynić na ziemi, nie jest przeciwko ludziom, jest dla ludzi. Dlatego wierzę głęboko, że będziecie chcieli Państwo funkcjonować z nami, będziecie chcieli działać dla dobra Rzeczpospolitej. O to proszę. I jeszcze jedna refleksja. W pewnej działalności, w pewnych momentach rzeczywiście trzeba odwagi. Tę odwagę na pewno ma Grzegorz Braun, który, uwaga, opiera się na nauce, opiera się na głosie, przedstawiając swój własny głos, sypie jak z rękawa źródłami czy materiałami, które pokazują tezę, którą ogłosi. Szanowni Państwo, miejmy też tę odwagę. Ja się przyznam, że organizacja, której jestem od ponad 20 lat prezesem, Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość, w 2013 roku wygrał sprawę w sądzie z wydawcą książki Śladami Żydów Polskich Lubelszczyzna, w której to książce napisano, że żołnierze Polskiego Państwa Podziemnego i mieszkańcy Uchań wymordowali na 2 tygodnie przed zakończeniem wojny 80 obywateli polskich narodowości żydowskiej. To było kłamstwo. To było coś, co nam chciano w książce ogłosić jako coś, co się naprawdę wydarzyło.
Poszliśmy do sądu, udało się to jedno kłamstwo obronić. Natomiast myślę, że Polacy zjednoczą się w tym współczesnym czasie w obliczu właśnie tej troski o Rzeczypospolitą, o naszą suwerenność państwową tak bardzo mocno zagrożoną, o nasz byt narodowy, o przyszłość naszych dzieci i wnuków i zdamy ten egzamin służby dla Rzeczpospolitej, jak taki egzamin zdali nasi przodkowie. Dziękuję Państwu za wsparcie naszej działalności i proszę o więcej. Dziękuję bardzo.